Ideał czego? Kobiety. W sensie dupery. No jak to? Karynka moja. Ty Karynki nie znasz. Każdy zna Karynkę. W Żabce robi na rogu. Jak to która? Ta, co jak idzie na miasto, to wszyscy mówią, idzie ta Karyna, co z tym idiotą się spotyka. Oni chyba nie wiedzą, że ona jest ze mną. I nie oddam. Jak wygląda? No jest piękna. Włosy długie, tlenione, tak jasne, że z daleka widać, że idzie. I że moja. I nie oddam. Paznokcie ma takie długie, a rzęsy to się tak zawijają na czoło, że ja to nie wiem czasami, czy to jest grzywka, czy to jest rzęsy. Ale dba o siebie. Do kosmetyczki chodzi. Fluencerką jest. Fluencerką. Fluencerką. No jak nie wiesz, to to jest fluencerka? Co robi? Zdjęcia robi na Instagram. Filmy nagrywa na TikToki. No, my to w ogóle jesteśmy tak piękni. Żyjemy z socjali. Jak poznałem? No na Facebooku poznałem. Ja to od razu wiedziałem, że ona moja będzie, że ona wysoko ustawiona. I nie odpuszczę. Skąd wiedziałem? W opisie miała. Jaka szkoła? Szlachta nie pracuje. To co? Tulipana Styckiego zrobiłem i lecę po nią. I biorę, i nie oddam.